Dzień dobry, nazywam się Agata Wiatrowska i zapraszam na mój podcast Z Wiatrem w grzywie.
Dzień dobry. Dzisiaj chcę opowiedzieć o takim temacie jak porozumienie bez przemocy z końmi. Jest to taka metoda, którą można powiedzieć gdzieś zainspirowałam się kilkoma źródłami. Psychologią humanistyczną, którą jakby stosuję w programach rozwojowych z końmi, z takimi postaciami jak Rogers, ale też duży wkład do tego miał Rosenberg, który jest, można powiedzieć, twórcą takiej metody Nonviolent Communication, czyli właśnie porozumienie bez przemocy. I tam między innymi wspomina o takich czterech krokach. Ja to trochę przekształciłam, ponieważ pracując z końmi zauważyłam, że potrzebne są dodatkowe kroki i potrzebne też są jakby pewne zmiany, żeby dobrze z tego skorzystać. I dzisiaj Wam chcę o tym przedstawić. I ponieważ będzie tutaj sporo właściwie rzeczy takich, które warto zanotować sobie, żeby sobie ułożyć, to można zaopatrzyć się w notatnik i coś do pisania, albo spojrzeć po prostu na stronę HorseSense, www.horsesense.pl/podcast15 i tam są tak zwane notatki do podcastu, gdzie wymienione są podstawowe rzeczy, o których tutaj będę mówiła. Porozumienie bez przemocy jest takim tematem, który i na warsztatach facylitatorów, i w moich kursach online budzi niesamowite poruszenie. Jest to narzędzie, które niezwykle pomaga w kilku obszarach. Ale zanim powiem, w czym pomaga, to powiem, co jest w nim ważne. Generalnie bardzo ważnym w takim klasycznym podejściu do porozumienia bez przemocy jest język, czyli to, co i w jaki sposób nazywamy. Ale oczywiście nie o język chodzi, tylko język wpływa na postawę, na intencje i potrafi stworzyć przestrzeń do relacji lub ją zamknąć. I właśnie można powiedzieć, że z końmi się porozumiewamy niewerbalnie, to po co tutaj nam, po co nam jest ten język, tak, ludzki? Ale my jako ludzie język używamy, język wpływa na to, co czujemy, język powoduje różne stany w naszym ciele, więc to, co myślimy, niekoniecznie wypowiadamy do konia, tworzy tą przestrzeń relacji lub nie. Dlatego jest bardzo ważne, żeby zobaczyć, jak to, co myślimy, co czujemy i co się z nami dzieje w relacji, wpływa na tą relację i do tego właśnie służy ta metoda, takie końskie porozumienie bez przemocy. No dobrze, ale na czym ono polega? Składa się z 5 kroków i pierwszym krokiem jest to, żeby zauważyć, co się w danym momencie dzieje, czyli obserwacja danej sytuacji. I obserwacja danej sytuacji na przykładzie może być to, że Ja chcę z koniem się na przykład gdzieś przejść, mam na to ochotę i koń nie chce za mną iść. Więc obserwuję to, że ja ruszam w jakimś kierunku, a koń stoi. I to jest obserwacja, nic więcej z tego nie wynika. Natomiast trzeba to odróżnić od takich sytuacji, kiedy oprócz zwykłej, rzeczywistej obserwacji dokonujemy już oceny. Czyli już mamy w głowie jakiś pomysł, nie wiem, albo na siebie, czyli nie wiem, za słabo działamy, albo że koń mnie nie lubi, albo że czegoś nie chce, już się pojawia jakiś zbitek różnych myśli. To w porozumieniu bez przemocy chodzi o to, żeby na razie jakby gdzieś na to nie zwracać uwagi, patrzymy tylko na to, co rzeczywiście się dzieje. I nie da się tego zauważyć bez rozróżnienia takich dwóch rzeczy. Rzeczy, którymi się zajmujemy właściwie na każdym szkoleniu. Pierwsze doświadczenie polega na tym, żeby obserwować konie i ich rzeczywistość i uczymy się rozróżniać opinie od faktów. I fakty to jest to wszystko, że ile ludzi by nie stało i patrzyło na tą samą rzeczywistość, to by doszli do tych samych wniosków. Czyli na przykład, że stoi koń, ma cztery nogi, dwoje uszu. Już jeśli chodzi o kolor, to już mogło być różnie. Jedni powiedzą, że jest taki, inni powiedzą, że jest inny. Natomiast to wszystko, co jest interpretacją danej sytuacji i dorzuca już pewnego rodzaju taki, można powiedzieć, osąd, opinię, interpretację, jest opinią. Więc w tym pierwszym kroku bardzo ważne, żeby odróżnić opinię od faktów i zauważyć, co jest faktem. I idziemy teraz do kroku drugiego. Drugi krok polega na tym, żeby wziąć tą swoją opinię, czyli właśnie nie fakt, tylko wziąć tą opinię i w ogóle ją zauważyć. Zauważyć, co ja sobie myślę o tej sytuacji. I w tych opiniach jest ukrytych bardzo dużo wiedzy o nas samych, bo tam się ukrywają przekonania na nasz własny temat. Czyli mogę sobie pomyśleć, no słaba jestem, koń mnie nie szanuje na przykład. Albo przekonania na temat konia, no konie są uparte i ciężko na nie mieć wpływ. Albo inne przekonanie, koń wymaga dobrego lidera, a ja nim nie jestem. I tak dalej, i tak dalej. To można mnożyć tego całą masę. Pojawiają się tutaj też takie rzeczy, których jesteśmy wyuczeni, jesteśmy uwarunkowani, czyli ktoś nauczył nas, że coś mamy myśleć. W każdym razie te opinie nie są bez znaczenia, bo one po pierwsze budują nasze nastawienie, po drugie wywołują emocje w nas i odkładają się w ciele w różnych informacjach, które odbiera koń. I na przykład na programach rozwojowych z końmi właśnie się przyglądamy bardzo często temu, co się pojawia u mnie w głowie w odpowiedzi na konia. Oczywiście nie u mnie, w sensie u mnie Agaty Wiatrowskiej, tylko u każdej osoby, która jest w doświadczeniu z koni. Nie? Czyli mamy to, mamy obserwację faktów. Drugi krok, mamy Przyglądamy się naszym opiniom i co się w myślach pojawia w danej sytuacji i idziemy do trzeciego kroku. Trzeci krok to jest przyglądanie się emocjom i uczuciom. I teraz bardzo ważne jest właśnie w relacji z końmi, żeby odróżnić emocje od uczuć. Tak jak w sytuacjach takich bieżących z codzienności, czy z innymi ludźmi, czy z dziećmi, czy z końmi, jest taka część emocji, która dotyczy tej sytuacji w danym momencie. Czyli ona się dzieje teraz, coś mnie zezłościło, coś mnie zaniepokoiło, czuję, w jakiś sposób na to odpowiadam. Natomiast uczucia to są pewne nasze stany wewnętrzne, które nie są związane z tą sytuacją. Czyli mogę mieć pewien rodzaj na przykład swojej tęsknoty w sobie. Mogę mieć w sobie poczucie smutku, które nie jest związane z tym, że coś teraz się wydarzyło, tylko jestem smutna z jakiegoś powodu, który był dawniej, albo ogólnie jestem w pewnym zestawie uczuć, który wynika często na przykład z jakiegoś uczucia niespełnienia, z jakichś problemów, które mnie trawią w danym momencie i ja te uczucia niosę. I z końmi jest w ogóle tak, że one odczuwają i emocje, i uczucia, natomiast uczucia są dla nich o tyle trudne, że one szukają odpowiedzi na to, z czym w danej sytuacji w tu i teraz to uczucie jest związane. I oczywiście jak nie widzą dla nich, nie ma takiej jasności, czemu ta osoba jest w takich emocjach, no to jest to, można powiedzieć, taki chaos komunikacyjny. I wiele konfliktów z końmi właśnie wynika z tym, że one szukają odpowiedzi na pytanie, boisz się, ale czego? A ktoś się boi, bo po prostu ma lęk w swoim życiu wynikający z zupełnie innych rzeczy. Lęk, który jest uczuciem, a nie emocją. I tu znowu, jeśli chcemy się porozumieć z końmi, to szukamy rozróżnienia między tym, co czuję teraz, odpowiedzi na tą sytuację, a co niosę ze sobą. I to też jest ten punkt, w którym właśnie ten rozwój z końmi się odbywa. Niosę ze sobą, bo to mówi o bardzo ważnych rzeczach o mnie. A o czym mówi? I tu mamy punkt czwarty. Uczucia mówią o moich potrzebach, tych spełnionych i tych niespełnionych. Nie? Czyli uczucie takiej tęsknoty, w której może być trochę nostalgii, trochę smutku, może mnie informować o potrzebie bycia zauważonym, bycia uznanym, bycia kochanym. Tak? Potrzeby są uniwersalne, w ogóle dzielimy większość potrzeb z końmi, ale są uniwersalne dla wszystkich ludzi na całym świecie, to są te same potrzeby. Czyli to nie jest potrzeba typu mam potrzebę zjedzenia teraz jogurtu, to jest bardziej strategia na zaspokojenie potrzeby głodu. Potrzeba to jest właśnie, są potrzeby fizjologiczne, czyli właśnie głód, sen, są takie bardziej podstawowe jak bezpieczeństwo, jak komfort swój fizyczny, ale są też takie bardziej wyrafinowane, jak potrzeba autonomii, sprawstwa, właśnie bycia widzianym, potrzeba znalezienia sensu w danej sytuacji dla siebie indywidualnie itd., itd. Jak jesteście zainteresowani listami potrzeb, to jak wrzucicie lista potrzeb w Google, to na pewno znajdziecie, żeby sobie przeczytać, jakie to są. No i właśnie, te uczucia często mówią o potrzebach, często spełnionych lub niespełnionych, które się w danym momencie pojawiają, częściej niespełnionych, tak? Bo ciągnie nas często do koni, bo one uosabiają, są, można powiedzieć, z jednej strony są tą bramą do naszych potrzeb i czujemy, że dzięki nim bardziej siebie zrozumiemy, jakie mamy potrzeby, ale czasami oczywiście też stają się strategią i to już niekoniecznie dobrze się kończy, ale o tym powiem za chwilę. I właśnie identyfikacja tych potrzeb i w ogóle całe końskie porozumienie bez przemocy też jest częścią mojego kursu online Odkryj tajemnicę koni i usłysz, co chce powiedzieć koń, i tam krok po kroku tego się uczymy. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam na stronę www.tajemnicekoni.pl. Tam można sobie o tym więcej poczytać. Czyli mamy czwarty krok, identyfikujemy swoją potrzebę. No i teraz krok piąty to jest dopasowanie reakcji do tego, co właśnie o sobie się dowiedziałam, czy co w sobie w głowie się zlokalizowałam. I na początek może się to wydawać bardzo skomplikowane, na zasadzie, no dobra, dzieje się życie, coś z koniem się dzieje, a ja mam przeprowadzać w swojej głowie 4 kroki, żeby wiedzieć, co zrobić. To tylko na początek się wydaje mozolne, później to przebiega bardzo dużo szybciej. Poza tym przejście tego procesu identyfikacji tych kroków powoduje, że później już zaczynam zupełnie inaczej myśleć o każdej sytuacji i już właściwie tych kroków nie potrzebujemy, bo od razu jesteśmy w innym miejscu. Warto te ćwiczenie sobie robić. Ale zanim powiem o tym, co robimy w piątym kroku, jak dopasowujemy tą reakcję na to, co się dzieje, to teraz chcę powiedzieć, że w porozumieniu właśnie z końmi bez przemocy ważne jest, żeby to zrobić też dla konia, czy za konia. On nie zrobi tego sam dla siebie, natomiast przejście tych kroków 5 za konia będzie powodowało, że my zupełnie inaczej spojrzymy też na perspektywę konia, bardziej podmiotowo go zobaczymy, a przecież chcemy się z nim porozumieć bez przemocy, co oznacza, że nie widzimy tylko siebie, tak? Bo tą przemoc w tej idei tę przemoc możemy wykonać w stosunku do siebie, czyli na przykład pomijając nasze ważne jakieś potrzeby, lub tą przemoc możemy wykonać w stosunku do konia, pomijając jego potrzeby. Więc przejdźmy na tym przykładzie, koń stoi, my chcemy gdzieś iść, on nie idzie. Więc robimy to za konia. Co obserwuję? Koń nie idzie, stoi na dwóch nogach, nie przemieszcza się do przodu. To jest Obserwacja czysta bez faktu, tak? Nie mówię, że moją obserwacją nie jest koń jest uparty, bo to już jest obserwacja z oceną, tylko mówię, koń nie idzie. Ona ma być neutralna. I teraz jest moja na ten temat opinia, myśl, hipoteza i moją może hipotezą może być to, że on nie wie, gdzie ja chcę pójść, nie widzi sensu trochę, gdzie go chcę zaprowadzić. Może być moją hipotezą, że mi nie ufa, nie ma na to ochoty. Tu trzeba zrobić sobie trochę burzę mózgów, bo trochę nie wiadomo, poruszamy się w pewnym założeniu. Jak mamy pewne myśli, które już mamy, no to patrzymy, jakie emocje są u konia, co się u niego budzi, tak? Czy on jest spokojny, czy się irytuje, czy to, co mu proponuję, budzi w nim niepokój, czy właśnie radość, ekscytację, tak? Przyglądamy się temu, co się pojawia u konia. Jak zobaczymy, co się u niego pojawia w odpowiedzi na naszą propozycję, no to się zastanawiamy, jaka potrzeba tego konia za tym stoi. Przypominam, potrzeby są dokładnie te same. Czyli na przykład koń nie chce się na przykład ruszyć, bo to nie odpowiada na jego potrzebę sensu. Konie mają niezwykłą potrzebę rozumienia, po co coś robią. I ja bardzo często przeżywam taką sytuację, że jeśli zmieniam na przykład łąki i konie chodziły na jedną łąkę, a teraz chcę je zaprowadzić na drugą łąkę, na którą codziennie chodziły przez ostatnie dni, to one nie chcą iść, bo one nie widzą sensu, dlaczego ja coś zmieniam, bo też nie wiedzą tego, jaki ja mam plan. I zmiana ta wymaga ode mnie dużo więcej energii, przekonania ich, że rozumiem, że tego nie rozumieją, ale jest, jakby chcę, żeby mi zaufały, że będzie w tym coś dobrego i wymaga to ode mnie dużo więcej energii, dużo więcej samo takiego przekonania, żeby one chciały za mną na przykład pójść na nową łąkę, niż w sytuacji, kiedy idziemy następnego dnia, kiedy one już wiedzą, aha, zmieniliś łąkę, już wiem, gdzie nas prowadzisz, idziemy, nie ma problemu. Tak? Czyli on też chcą mieć sens, chcą wiedzieć, czy ta zmiana, którą im proponuję, im się po prostu opłaca. I teraz jak przechodzę te 4 kroki za konia i widzę o co, jakie potrzeby jego są, to dopasowuję reakcję. I ta reakcja w zależności od tego, co mi wyjdzie w tych krokach, może być bardzo różna. Może być tak, że ja mam jakąś potrzebę i na to mam jakąś reakcję, właśnie strategię, którą sobie wymyśliłam, że akurat, nie wiem, gdzieś go chcę tego konia poprowadzić, bo mam jakiś pomysł, że nie wiem, go wyczyszczę, sprawdzę mu kopyta, cokolwiek, ale z kroków u konia wychodzi na to, że on teraz jest zaniepokojony, bo stado się oddaliło, bo on chce za nimi pójść. I teraz ja mam wybór. Mogę sprawdzić, czy ja koniecznie muszę teraz to zrobić, jeśli widzę, że to powoduje aż taki niepokój konia, czy nie mogę tego odłożyć na moment, kiedy Z jego kroku wyjdzie, że właściwie jest w spokoju, tylko nie wie, o co mi chodzi. Ja wtedy go mogę dużo bardziej namawiać, czy się zdecyduję na dużo bardziej namawianie, kiedy widzę, że koń jest spokojny, tylko na przykład nie wie, co ja chcę zrobić, niż w sytuacji, kiedy się niepokoi, bo jego potrzeby na przykład bycia w pobliżu stada w danym momencie są też niespełnione. Budowanie relacji na identyfikowaniu tych kroków u siebie i na identyfikowaniu tych kroków u konia powodują, że ta relacja jest pełna, bardzo dużo się dowiadujemy o sobie, bardzo dużo dowiadujemy się o koniu i to nie jest tak, że unikniemy konfliktów, tak? Bo będą sytuacje, kiedy końskie potrzeby idą w konflikcie z moimi potrzebami i to nie jest tak, że ja idę zawsze za potrzebami konia, ponieważ nie zawsze jest to możliwe, ale też ja nie chcę takiej relacji, w której zawsze miałabym iść za czyimiś potrzebami, a ktoś nie idzie za moimi potrzebami, nawet jeśli w tym momencie nie widzi w tym dla siebie sensu. I oczywiście każdy z koni będzie miał gdzie indziej granicę, w którym powie, a jeszcze można było czegoś spróbować. I tu ważne jest, żeby wiedzieć, gdzie jest ta moja granica i gdzie chcę wejść w dialog z końmi, a gdzie nie będę z nimi dyskutować na przykład w danym momencie, bo coś jest ważne, coś, czego one nie rozumieją, a tylko ja z punktu widzenia ludzkiego wiem, że coś jest do zrobienia. Na przykład, nie wiem, przyjechał kowal, no sytuacja nawet z wczoraj, są do zrobienia kopyta, na kowala czekałam 2 tygodnie, naprawdę trudno było się umówić. Konie są teraz w trybie łąki, ja je przywołałam z łąki, zamknęłam, one stoją pod wyjściem, pod bramą, chcą wyjść. Ja widzę, że one chcą wyjść. One mówią, chcemy iść na łąkę. A ja mówię, słyszę to, widzę, że chcecie pójść na łąkę, ale teraz tu zostaniecie, bo ja chcę, żebyście miały zrobione kopyta i nie zmienię tego, co postanowiłam, tak? Czyli to nie jest taka droga do tego, że teraz już nic nie wiecie, że idę za potrzebami konia, bo to się tak czasami uruchamia, że jak ja spojrzę na potrzeby konia, to już nic nie będę robić, tylko wypełniać jego potrzeby. Jest to tak jak w życiu, czasami idziemy za tymi potrzebami, czasami nie, ale w ogóle ich zauważanie i rozumienie swoich potrzeb bardzo pogłębia relacje, a w porozumieniu bez przemocy z końmi o to chodzi, żeby tą relację jakby pogłębić, żeby ją zobaczyć. Co chcę powiedzieć ważnego, bo wiele osób mam poczucie, że jak mówię porozumienie bez przemocy, to sobie wyobraża coś takiego, że teraz bez przemocy jakąś tajemniczą metodą spowoduje, że koń będzie mi posłuszny i będzie robił to, co ja chcę. No ale słuchajcie, jaka to jest relacja, jeśli koń robi wszystko to, co ja chcę, czyli on nie ma swojego zdania, on nie ma swoich potrzeb, co ja sobie wymyślę, to on robi. To ja od razu powiem, bo to też widzę, że część osób, które przychodzi właśnie na kurs online, Odkryj tajemnice koni, pisze do mnie później maila, że teraz jest w konflikcie ze sobą i w ogóle nie wie, czy mu było lepiej, jej, czy mu byłoby lepiej to wiedzieć, bo teraz jedzie do konia z takim poczuciem, że czasami musi iść wbrew jego potrzebom, tak? Bo chce coś zrobić, a te potrzeby widzi bardziej niż by widział na przykład przed kursem. No tak, chcemy się porozumieć, czy chcemy znaleźć nieinwazyjny sposób, żeby koń był naszym niewolnikiem, nie miał swoich potrzeb, nie miał swoich pragnień, nie był koniem, tylko w sposób niewidoczny spełniał wszystkie nasze potrzeby. Tak? I ja wiem, że jest taka tęsknota, ale znowu skąd, widzicie, znacie już teraz te cztery kroki. Tęsknota za tym, żeby koń o niczym innym nie marzył, tylko za mną chodził, robił to, co ja chcę, zawsze, kiedy ja chcę, jest tęsknotą za czymś, co jest związane ze mną. I teraz wracając do czwartego kroku, czyli do potrzeb moich, koń często gdzieś wiąże się z różnymi aspektami, czy można powiedzieć, że jest symbolem życia szeroko pojętego i zaspokaja nam nasze potrzeby, jest strategią na ich zaspokajanie, tak? Ciągnie nas do koni, żeby koń jakby wyrównał to, co my potrzebujemy. I jakie to są często potrzeby? To jest potrzeba więzi. Więzi, w której często się pojawia właśnie miłość bezwarunkowa, przywiązanie, w której nie ma oceny, w której jestem z kimś tak trochę jak z rodzicami. I z koniem na przykład próbujemy do tej więzi wrócić. Ale to też jest potrzeba bycia widzianym, uznanym, zauważonym, tak? Stąd ten koń, tak? Chcę, żeby on za mną chodził. Jak on będzie za mną chodził, to ja się czuję uznana. Jak on za mną nie chodzi, to ja się czuję może odrzucona lub nie taka, jak trzeba. Dalej potrzeba sprawstwa. Mam moc wpłynięcia na konia, olbrzymie, piękne, wolne zwierzę. Skoro mam wpływ na tego konia, to mam moc w życiu. Tak? Moja potrzeba sprawstwa jest zaspokojona poprzez strategię wpływu na konia. To może to być też potrzeba szacunku. I często kompensacyjnie, czyli uzupełniam to, że nie czuję się szanowana w różnych sytuacjach w życiu, idę do konia i od konia wymagam. On mnie ma szanować, nie może wejść w moją przestrzeń i tak dalej. To zresztą jest bardzo częste w różnych jakby sytuacjach, kiedy właśnie chcę uzupełnić tą swoją potrzebę bycia szanowaną przez konia. Natomiast jeśli mówimy o prawdziwym porozumieniu bez przemocy, to ja identyfikuję te swoje potrzeby i teraz rozumiecie, że bez identyfikowania tego, po co Wam ten koń i to, co on ma robić, nigdy tego porozumienia bez przemocy nie będzie, ponieważ zawsze będzie się załatwiało swoje osobiste rzeczy tym koniem i tym, że on ma skakać wyżej, chodzić wyżej, nie wiem, biegać za mną w kółku, czy nie w kółku i tak dalej. I to nie chodzi o to, żeby tego nie robić, bo można wszystko robić, co maksymalizuje i potrzeby konia, i moje, czasami idąc z nimi w konflikcie, czasami razem, ale jednak szukając sensu dla obu stron. I w każdej dziedzinie bycia z końmi można ten sens znaleźć, w każdej, tak? Czyli to nie chodzi o to teraz, żeby, nie wiem, jeździć, nie jeździć, być z wędzidłem, nie z wędzidłem, w zaprzęgu, bez zaprzęgu, tylko z wolnymi końmi, albo tylko z końmi niewolnymi. Niezależnie od tego, ja mam takie poczucie, że konie się w wielu sytuacjach potrafią świetnie dogadać, ale na pewno ich potrzeby są ważne i zawsze będą pytały, im bardziej chcemy mieć z nimi naprawdę do czynienia, a nie tylko z jakąś ich częścią, to będą chciały, żeby ich potrzeby były brane pod uwagę, żeby były zauważone i wtedy będzie w nich więcej życia, więcej wolności i więcej tego, czego szukamy na wstępie, tak, od nich. Porozumienie bez przemocy z końmi jest za tą drogą do tego, żeby pogłębiać swoją samoświadomość i widzieć konia z tym, kim jest jako gatunek i szukać relacji, w której obie strony są uwzględniane. I tego oczywiście w Waszych relacjach z końmi Wam życzę. I do tego też zapraszam uczestników programów rozwojowych z końmi, bo właśnie taką relację na tych programach budujemy.
I to jest niezależne od tego, czy macie doświadczenie z końmi, czy nie. Budowanie relacji z końmi w ten sposób jest po prostu bardzo wnoszące.
Dziękuję i zapraszam do kolejnych podcastów.